Najlepiej udać się do specjalisty, czyli do dietetyka. Najłatwiej porównać to do tego, że sami nie naprawiamy już zwykle pralek, czy lodówek, czy samochodów, tylko udajemy się do specjalistów w tym temacie. Ale co możemy zrobić, zanim udamy się do dietetyka? Przede wszystkim załóżmy dzienniczek bieżącego notowania, dzienniczek żywieniowy, gdzie będziemy na bieżąco notować wszystko, co jemy i pijemy jak najdokładniej. Obok warto jest sobie zanotować sytuacje, w których dochodziło do jedzenia, czy emocje, które temu towarzyszyły, ponieważ to da nam podpowiedź, czy da też dietetykowi podpowiedź, czy wkrada nam się tutaj jedzenie pod wpływem emocji. I wtedy z takim gotowym materiałem zgłaszamy się do naszego specjalisty, który jest w stanie nam określić, czy jesteśmy na właściwych torach, czy jednak gdzieś zbaczamy na te boczne, które nie będą dla nas właściwe. Jeśli zaś chodzi o niedobory pokarmowe, to warto udać się do swojego lekarza, do chirurga albo do lekarza pierwszego kontaktu, który zleci odpowiednie badania, na podstawie których będzie można określić, czy te niedobory się pojawiają. Natomiast przestrzegam przed tym, żeby sugerować się samodzielnie tylko swoimi wynikami badań, dlatego że odbicie niedoborów zwykle występuje już po dłuższym czasie od tego, kiedy one rzeczywiście są. Dlatego należy pamiętać, że po operacjach bariatrycznych podstawą jest codzienna suplementacja.